Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Dino Parku. Zaczynamy etap odcinków, w których będziemy, można powiedzieć, próbować zdobyć działkę, nową działeczkę, ale nie tylko, nie tylko, działeczkę i nowe dinozaury, więc dzisiaj zaczniemy od tego, że mamy tutaj rabacik i trzeba otworzyć skrzyneczki. Mamy osiemdziesiąt skrzyneczek do otwarcia. Więc ja wam powiem, nic nie gadam, nic nie robię, tylko po prostu zaczniemy otwierać te skrzyneczki, żeby trafić jak najwięcej kart, które wykorzystamy do wymiany później, żeby mieć jak najwięcej tutaj kuponów. Co to jest? Aha, takie coś. Kuponów na wymianę na dinozaury. O, o może też coś powpada fajnego. No dobra, też jak to coś takiego wpada, to też nie jest źle. Nie wiem, czy tego dinozaura mam. O, tutaj fioletki jakieś mogłyby też wpadnąć. No nie, niestety fio- a jedna fioletka wpadła. Idziemy dalej, idziemy dalej, zerkamy. Będziemy otwierać to po szybkości, bo wiecie, osiemdziesiąt skrzyneczek to jest co otwierać, tak? To jest co otwierać. Ja tu później tych dinozaurów potem będę znów szukał, które powinienem wywalić, a które zostawić. To jest pewne, to jest pewne, bo ja zawsze szukam, bo później one mi się pomieszają z tymi, które mam poskładać. I szukam później. Ale dobra. Bardziej ważne jest to, byśmy otworzyli te osiemdziesiąt skrzyneczek. Mamy dwa dni, osiemnaście godzin do zrobienia praktycznie paru, paru akcji, które powinny nas przybliżyć do kupienia działki. W sumie sobie myślicie, co on gada? To otwieranie skrzyneczek ma wspólnego z kupnem działki. No powiem wam praktycznie nic, ale tu jest zwrot muszelek, więc jakbyśmy wydali i dodatkowo mamy rabat na rozbudowę parku trzydzieści trzy procent. Więc to wszystko łączy się razem, więc muszę wszystko zdążyć zrobić razem i w ostateczności może uda się powiększyć nasze zoo o jedną działkę. Taką może niewielką albo wielką. Obejrzymy, no obejrzymy, ile nam się udało zbierać. No mam dziewięćdziesiąt muszelek. dziewięćdziesiąt muszelek. Wiem, że na jedną potrzebuję koło setki, a na drugą koło sto chyba sześćdziesięciu potrzebuję. Więc zobaczymy, ile, ile się nam uda w ogóle uzbierać.
Tych muszelek. Na razie, na razie powiem wam, robimy tylko otwieranie skrzyneczek. To jest priorytet. Żeby mieć nowe dinozaury, trzeba zrobić otwieranie skrzyneczek. No bo jak wiecie, jak się pojawiły nowe skrzyneczki w promocyjnej cenie, no to tak samo są nowe dinozaury w skrzyneczkach, których nie mam, tak? dziesięć tysięcy, tu gdzieś jakieś dwa tysiące. A ja tutaj kuponów mam trzysta pięćdziesiąt. Więc widzicie, że jest bidnie. Że jest bidnie, więc temu zaczynamy od otwierania skrzyneczek. Więc temu to jest otwieranie skrzyneczek, to jest na początek to rusza. Więc jedziemy. Powiem wam tak, będzie kilka odcinków praktycznie w ciągu dwóch dni, a one będą wychodzić w przeciągu tam kilku tygodni, więc wiecie, jeden odcinek na tydzień, to jak ja tutaj zrobię trzy odcinki, to one będą przez miesiąc wychodzić, tak? Więc tego się nie dziwcie, że będzie tutaj wszystko ten. Ale jakbym to miał wszystko w jednym robić, to albo bym musiał tak pociąć, albo tak przyspieszyć. Albo zrobić parogodzinny odcinek, ale tego mi się po prostu nie chce robić takiego długiego odcinka. Więc będzie kilka, kilka krótszych odcinków i efektem zobaczymy, co będzie efektem końcowych, jak wyjdziemy tutaj z tych prac. Na początek widzicie skrzyneczki, skrzyneczki i mamy pięćdziesiąt skrzyneczek jeszcze do otwarcia. Powiem, no szału nie ma, szału nie ma. Parę fioletków się trafiło, ale szału po prostu nie ma. Bardzo słabo, bardzo słabo dają nam te skrzyneczki, bardzo słabo. Jest jedna żółta. Traf- o, trafiła się żółta, dobra. Nie były to rzeczy za diamenty. O, jest kolejna żółta. Mogła, o, to jest za diamenty, to by się mogło trafić. Jest! No to tutaj posmyrało. Tutaj posmyrało ładnie. Tutaj posmyrało ładnie, więc idziemy dalej. To z dwóch jestem zadowolony. Dwie sk- o, jest zaś misiu. Jest zaś misiu, jest zaś misiu. Ciekawe, czy ja tego misia mam, czy ja go nie mam. Jeżeli ja go mam, to będzie ładnie na wymianę. Teraz nie mam pojęcia, po prostu musiałbym przeszukać, czy go mam, czy go nie mam. Nie, nie, nie. Ja kiedyś żółtych szukałem. Kwiatów, tu teraz białe. Idziemy dalej, dajcie nam skrzyneczki, ładne skrzyneczki. Co tutaj dalej? Nic. Idziemy dalej, idziemy dalej. Jakby się otwierało wszystkie, tak? Wszystkie tutaj osiem tych, no to to by wtedy sypało za te skrzyneczki, tak? Ale no, to jest wszystko za kluczyki. A, nie ma. Myślałem, że będzie ten fioletek. Niestety nie wpadł. Jest, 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 jest. A, jest, elegancko, pięknie. Pięknie, to mi się podobało. Tutaj nic. Pięknie, jakieś, jakieś żółte dało, jakieś żółte nam dało.
O, tego, ale tego już mamy, dobra. To pójdzie na wymianę. Co tutaj nic. Otwieramy szybkości, po szybkości. trzydzieści sześć skrzyneczek nam zostało. trzydzieści sześć skrzyneczek do otwarcia. Znów biały, znów biały. Następna skrzyneczka, dajecie. Co my tu mamy? Nic fajnego. Następna skrzyneczka. Ja cię na cztery, trzy, trzy kwiatki, jedna karta. No to, to jest, nie dość, że ta karta jest za pięć, za pięć kuponków, to jeszcze większość dostałem roślinek. Wiem, że to można sprzedać i kupić kolejną skrzynkę, no ale to jest, to, to się tam za śmieszne ceny sprzedaje, więc no, więc wiecie, no. Czemu nie jestem z tego zadowolony. Wolę jakieś takie karty już dostawać niż takie coś. Choćby tam, tam miał ten pięć tych kuponów dostać za tą kartę, ale to już wolę te pięć kuponów. O, ładnie, ładnie i to za te, za muszelki, to będzie dwieście pięćdziesiąt za to. No, niestety nie trafił się zwierzak. Idziemy dalej. Tutaj co mamy? Nic ciekawego. Jedziemy dalej, jedziemy dalej. O, jest, jest, jest ten i jest ten. A, trafił się tylko ten. Dobra. Szkoda, że nie to, ale dobra, nic nie zrobimy. Idziemy dalej. Jest kolejny żółty. A, niestety. Dwa żółte przepadły. Tutaj nie mamy nic. dwadzieścia cztery. Zostały dwadzieścia cztery skrzyneczki. Ja chyba trochę kasy pozbierał, że jak ja trochę rzek pozbierał, to może jeszcze się uda jakąś kupić. Nie ma nic, nie ma fioletka. Dobra, dwadzieścia skrzyneczek. Dobra, mamy znów fioletek i, i niestety nie trafił się. Następna. Jest fioletek. Jest, jest fioletek, jest. Trafił się ładnie. Jest fioletek kolejny. Dobra, ładnie, elegancko, lecimy dalej, lecimy dalej. Widzowie, lecimy dalej, lecimy dalej. Szukamy dalej. Tutaj nic specjalnego. Kolejna siedemnaście skrzyneczek do końca. Mamy takiego dinusia, mamy. Ach. Słabo, słabo. Też nic ciekawego. Tutaj no w sumie nic ciekawego, więc co byśmy nie trafili, to lepiej nie będzie. O, tutaj, tutaj mogłoby sypnąć.
Jest! Elegancko, podwójnie sypło elegancko, sypło elegancko. Sypło elegancko, sypło elegancko, to mi się podoba. Dobra, wiecie jak ja to lubię, jak to wywala te błędy na robieniu zdjęć. Jak chcecie sobie zdjęcie zrobić ładne, a tu za każdym razem wam wywala błąd. No to jest masakra. Dobrze, że przynajmniej wczytuję to, bo jakbym stracił to, co tam wczytywało, no to bym zaraz supportował normalnie. Podle tego, że ja to wszystko mam nagrane, tak? To by nie było problemu po prostu, żeby, żeby to oddali, bo było widać, że to jest, ale taki, kto nie nagrywa, komuś wpadło złotka jakieś, żółte kartki, czy dinozaury, a tu chciał sobie zdjęcie zrobić, a tu wywaliło grę. No, nieładnie, nieładnie. Jedziemy dalej, jedziemy dalej i otwieramy osiem skrzyneczek do końca. O, ile, ile różowych. I z czterech różowych trafiliśmy jednego. No nie, no masakra. Idziemy dalej, następne. Sześć skrzyneczek do końca. Sześć skrzyneczek. O, jest, jest żółty. A, niestety nie udało się trafić. Tak dzisiaj powiem, o, dosyć, dosyć sporo tych żółtych wypada. O, i teraz się nawet trafił. Powiem wam, kilkanaście się ich trafiło. Więc jestem dobrej myśli, że te dziesięć tysięcy uda się mi uzbierać na te dinozaury tamte, żeby to zdobyć. Tutaj się nic nie udało trafić. Więc jestem pozytywnie nastawiony, powiem wam. Ostatnia skrzyneczka i mamy fioletek do wzięcia. Jest fioletek, trafił się, dobra. Tutaj widzę jeszcze jakaś kasa do pozbierania. Może coś jeszcze nazbieramy. Dobra, damy radę jeszcze kupić parę? Dwie, trzy, trzy skrzyneczki, trzy skrzyneczki. No to zawsze to jest coś. Zawsze to jest coś. Trzy skrzyneczki, zawsze mamy więcej. Dobra. Ale tu nic fajnego. Ostatnia skrzyneczka. I nic. Jeszcze byśmy mogli w sumie wszystko to sprzedać. Ale to już powiem wam, to będzie już czasu zajmować masakrycznie dużo. Gdybyśmy to wszystko sprzedali, no to po trzysta idzie. O, no dobra, przesadziłem, że po trzysta mamy czterdzieści tutaj rzeczy do sprzedania. Więc to tutaj czasu troszkę zajmie, zanim to wszystko sprzedamy. Ale powiem wam, no szesnaście, prawie siedemnaście tysięcyśmy już nazbierali. Czyli to już jest prawie jedna skrzyneczka.
Niektóre rzeczy, no to powiem wam, to porażka po prostu sprzedawać. Zobaczcie, no o, tu akurat dwieście wpadło fajnie. Tu akurat po trzysta też wpadło fajnie. O, to akurat jakaś nowa roślina, widzę, bo jest droższe. Ale niektóre... Niektóre to jest po prostu przesada. O, dwadzieścia, no to co to za roślina? sześćdziesiąt. Szkoda po prostu czasu niekiedy to sprzedawać. Ale jak już handlujemy, to powiem wam, sprzedamy wszystko sobie. No to mamy prawie wszystko sprzedane. Tutaj mamy jakiegoś ludka. Tutaj mamy fontannę. Fontanny mi szkoda sprzedawać. Ja bym sobie ją gdzieś postawił chętnie. Gdzieś tutaj znalazł, o, tutaj znalazł miejsce jakieś. Gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj i gdzieś ją tutaj wstawił. O. I tego też tutaj gdzieś wstawimy. Niech sobie stoi. O, dobra. Czy my tu mamy jeszcze coś, co możemy sprzedać? Chyba nie. No nie, dobra. Ile nas na jedną skrzynkę nas stać? Na jedną skrzynkę. No to powiem wam, szału nie było. Ale przynajmniej jest fioletek. Przynajmniej jest fioletek, więc dobra. To na tym zakończamy pierwszy etap otworzenia skrzyneczek. Otworzyliśmy skrzyneczki, więc mamy pootwierane teraz powymieniać karty i zobaczyć, ile się nam uzbierało, więc na dziś to tyle. Do zobaczenia. Cześć wam!